Siemanko, z tej strony Mystek, a oto moje top pięć spółek z G P W na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jak również sześć dodatkowych. Zastrzeżenie, że treść analiza publikowanych opinii, poglądów nie jest wyłącznie moim zdaniem i nie stanowi rekomendacji. Tak, pierwsza spółka. I pierwszą spółką, którą chcę przedstawić, jest Elektrotim. To jest krótkie przedstawienie kursu, jak wygląda na stan dzisiejszy oraz cały poprzedni rok. Bardzo duży wzrost z około osiemnastu złotych na czterdzieści sześć i pół w aktualnej cenie. Cena do zysk nie jest jakiś super wysoki. Kapitalizacja, kapitalizacja sto sześćdziesiąt cztery miliony. No i przewidziana przeze mnie dywidenda za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty może być w okolicach trzech do pięciu złotych. No i przy aktualnym kursie około sześć do siedmiu procent. No i wzrost oceniam spółki na dość wysoki, możliwe nawet dojście do sześćdziesięciu złotych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli około trzydzieści procent. No ale zobaczymy, jak to będzie. I tak, czym zajmuje się Elektrotim? Elektrotim zajmuje się stacjami elektroenergetycznymi, instalacjami energetycznymi, systemami lotniskowymi, systemami bezpieczeństwa, inżynierią ruchu drogowego, liniami wysokich napięć, sieć komunalna, sygnalizacja, oświetlenie oraz serwis. Tu jest taki myk, że najwyższy udział w sprzedaży w Elektrotimie w pierwszej połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No jeszcze nie mamy za drugą połowę. Miały stacje energo, elektroenergetyczne około trzydzieści dziewięć procent. W dwa tysiące dwudziestym trzecim ochrona i bezpieczeństwo, czyli ten kontrakt na granicy białoruskiej. I tak, jakie widzę pozytywy? Napływ środków z K P O, no odblokowanie środków z K P O, gdzie zaplanowano około piętnastu miliardów euro na inwestycje związane z zieloną energią i zmniejszaniem energochłonności. No, wzrost portfela zamówień, gdzie przez pierwsze półrocze Elektrotim zakończył z portfelem zamówień o wartości sześćset czterdzieści trzy miliony wobec pięćset sześćdziesiąt siedem milionów w poprzednim roku, czyli wzrost o trzynaście procent w połowie roku. No, dość niska wycena, cena do zysk. No i wzrost wydatków na obronność i bezpieczeństwo. No, spółka zapowiada, że chce wykorzystać szansę związaną z istotnym wzrostem wydatków na infrastrukturę obronną i bezpieczeństwo, gdzie wydatki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosić cztery przecinek siedem procent P K B, czyli około sto dziewięćdziesiąt miliardów. No i spółka zakłada dalszą kontynuację udziału w projektach zwiększających bezpieczeństwo. No, między innymi na ten kontrakt, co był na granicy białoruskiej. Może o tym świadczyć. Tak, kolejnym jest możliwa udział przy działaniach przygotowawczych do realizacji inwestycji w energetykę jądrową.
Kolejny jest praca z samorządami, czyli produkty w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego, inżynierii ruchu, sygnalizacji, oświetlenia czy innych sieci komunikacji komunalnych. No i na ilość inwestycji jest istotny wpływ ma wysokość środków, jakie dysponują. Kolejnym segmentem jest kolej, gdzie planuje dalszy rozwój w obszarach zasilania trakcji kolejowej i miejskiej, no gdzie naprawdę dużo jest możliwości wykorzystania tej właśnie spółki. No i jeszcze kolejnym jest, są magazyny energii, gdzie wzrost znaczenia w krajowym systemie ma udział O Z E i konieczne jest magazynowanie tej energii. Tak, negatywne aspekty może być przedłużająca się pauza decyzyjna dotycząca założeń istotnych programów krajowych i nowych inwestycji, wstrzymywanie jakichś tam, nie wiem, kontraktów, coś takiego może być. Spadek aktywności budownictwa, no tutaj na razie powiedzmy, że to nie jest na ten rok w sumie, ale może w przyszłych latach. Możliwy wzrost cen surowców, no wiadomo, wzrost cen pracowniczych, no co roku wzrasta właśnie ta najniższa krajowa też może to przyczynić się jakoś negatywnie. No i zagrożeniem jest też bardzo duży wzrost akcji, no ale nie jest jakaś to spółka przedwartościowana, pozytywne aspekty napływu pieniędzy są znaczące. No i jeszcze jest negatywnym aspektem rezygnacja prezesa z niewiadomych przyczyn w sumie, no ale następca jest w miarę spoko, nie jest taki żółtodziób, więc powiedzmy, że nie jest jakiś super duży minus. No zobaczymy w przyszłych kwartałach, jak to będzie wyglądać. Kolejną spółką według mnie jest spółka CyberFolks. Tu mamy wykres z ostatniego roku z okolic dziewięćdziesięciu paru złotych, wzrost na sto pięćdziesiąt sześć złotych aktualnie, czyli około siedemdziesiąt cztery procent. Kapitalizacja dwa i dwa miliarda, cena do zysk około dziewiętnastu aktualnie. No i przewidziana przeze mnie dywidenda za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, nie uwzględniający jeszcze ostatniego kwartału, od dwóch i pół złotego do dwóch i siedem, czyli okolice jeden i sześć procent. Jak wygląda podział grupy? CyberFolks dzielimy na segmenty, w którym jest spółka, inaczej Postavision, ScaleTech, Blutengo, spółki należą do CyberFolks, Serenity Rockdrop Holdings oraz spółka podziału udziały w spółce Vercom około pięćdziesiąt procent. No i tu są spółki wchodzące w skład Vercomu. I tak, czym zajmują się główne produkty CyberFolks? Są to Stores, czyli kompleksowe narzędzie do tworzenia sklepów internetowych, w którym znajdziesz wszystko, aby łatwo i skutecznie wspomóc i prowadzić, rozwijać sprzedaż online. No i niedawno było wprowadzenie Stores dwa, które jest oparte o intuicyjny kreator drag and drop.
Kolejnym produktem jest Sentilegro, czyli umożliwia integrację sklepów z systemami E R P, zarządzaniem magazynem, wieloma kanałami sprzedaży, między innymi własny sklep, marketplace, dostawcami usług, na przykład płatności, dostawy. Kolejnym jest najnowszy produkt własny, który umożliwia szybkie i łatwe tworzenie stron internetowych w zaledwie kilka minut. No i to narzędzie jest w pełni oparte o sztuczną inteligencję, gdzie aktualnie posiadają dwieście trzydzieści trzech klientów. I kolejnym segmentem jest Partners, to marketplace usług cyfrowych, który łączy specjalistów, programistów, fotografów, marketingowców z klientami poszukującymi takich usług. No, aktualnie jest pięćset pięćdziesięciu klientów. No i wkrótce możliwe przejęcie około pięćdziesiąt procent akcji spółki Shoper. I tak, czym zajmuje się CyberFolks? No, misją jest wspieranie klientów w transformacji cyfrowej ich biznesów. Portfel produktowy firmy obejmuje kompleksowe usługi i rozwiązania dla codziennego prowadzenia działalności w internecie w modelu abonamentowym, czyli poprzez tworzenie stron internetowych, hosting, domeny, e-marketing czy certyfikaty S L, S S L. A czym zajmuje się spółka Vercom, gdzie jest około pięćdziesiąt procent udziałów, zarządzaniem usługami S M S, na przykład powiadomienie, jak paczuszka przyjdzie z poczty czy InPostu, no tak komunikatami na e-mailu, marketingiem z tym związanymi, push notyfikacje, czyli takie jakby wiadomości S M S, takie bardziej rozbudowane, integracjami, czyli współpracuje z platformami, systemami, co umożliwia integrację ich usług z istniejącą infrastrukturą klientów oraz analizą danych, czyli oferują narzędzia do analizy wyników kampanii, co pozwala na optymalizację działań marketingowych. Jakie widzę pozytywne aspekty tej spółki w przestrzeni, może nie koniecznie w tym roku, ale raczej jest długoterminowa, a w tym roku też powinno by ładnie to wyglądać. Tutaj jest istotny wzrost niższej marżowych produktów w segmencie Vercom. Dynamika przychodów wyższa niż EBITDA. Wykładniczy wzrost napędzany wzrostem organicznym oraz akwizycjami. No fajnie to wygląda. Kolejna akwizycja przykładowo Shopera czy kolejnych spółek. Tak. I wzrost nakładów marketingowych związanych z rozwojem nowych produktów. No, gdzie w trzecim kwartale marketingowe nakłady wzrosły o dwa miliony złotych, wyższe rok do roku. Net revenue ratio Retention ratio na sto trzynaście procent, czyli to jest wskaźnik, który mierzy zdolność firmy do utrzymania przychodów od istniejących klientów w określonym okresie, uwzględniając przychody z ekspansji oraz utratę klientów. Czyli się go oblicza jako procent przychodów, które zostały zachowane na początku okresu po uwzględnieniu tych dwóch czynników. Na przykład dla grupy klientów wynosi to w tym wypadku sto trzynaście procent, a najmłodszej grupy pozyskanych jest równy sto dziewięćdziesiąt jeden procent. No i klienci pozyskania do dwa tysiące siedemnastego roku odpowiadają za ponad pięćdziesiąt procent przychodów. Pozytywną rzeczą jest duży udział zarządu w akcjonariacie, czyli ponad czterdzieści procent. Niskie zadłużenie, no i możliwość przez to kolejnych akwizycji, na przykład wkrótce Shopera prawdopodobnie, jeśli K N F się zgodzi. Skup akcji własnych, co jest bardzo fajną rzeczą jak na polskie spółki, jak i rosnąca dywidenda. No i pozytywną rzeczą jest cykliczny wzrost klientów. I fajną rzeczą jest też dywersyfikacja geograficzna. No tak. No i oczywiście muszą być też negatywne aspekty. No jest to dość konkurencyjny rynek, wiadomo, jest dużo spółek tym zajmujących się rzeczami, na przykład tworzeniem stron internetowych. No możliwy spadek marż, wolniejszy niż zakładany przyrost klientów, też może się tak zdarzyć, jak będzie koniunktura słabsza trochę w gospodarce. Spadek dynamiki wzrostu przychodów, no to bardziej może przypadać na spadek kursu akcji. No i dość wysoki kurs aktualnie jest. Właściwie to jest na A T H, czy tam okolice A T H. Także podsumowując, bardzo widzę pozytywnie tą spółkę, no i określam jej wzrost dwadzieścia pięć procent może wzrośnie w tym roku, czy nawet do dwustu złotych. Zobaczymy. I tak kolejną spółką numer trzy według mnie jest Mobruk. Tu mamy wykres z ostatniego roku. Ze trzystu osiemnastu, coś takiego złotych, wzrósł do trzystu pięćdziesięciu jeden. No i wypłacił dywidendę w okolicach trzynastu złotych. Tu mamy pokazany wzrost po lepszych wynikach w ostatnim kwartale. No i kapitalizacja wynosi jeden przecinek dwa miliarda złotych. Cena do zysk siedemnaście, gdzie najniższa cena była dwieście sześćdziesiąt osiem złotych, a najwyższa trzysta pięćdziesiąt pięć. I przewidywana dywidenda za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wynosi mnie tyle samo co w poprzednich latach, czyli w okolicach trzynastu siedmiu złotych ze względu na dość duże nakłady na poszerzanie i zakładów i rozbudowę ich. No i przy aktualnym kursie wynosi około trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent.
I tak, czym zajmuje się Mobruk? Spółka zajmuje się głównie gospodarką odpadami, recyklingiem, ochroną środowiska. Jej działalność obejmuje zbieranie, transport, przetwarzanie oraz unieszkodliwianie odpadów, a także oferowanie usług doradczych w zakresie zarządzania odpadami, głównie poprzemysłowymi. Jak dzieli się spółka Mobruk? Dzieli się na spółkę zależną Rafekologia, gdzie podstawową działalnością spółki zależnej jest termiczne unieszkodliwianie odpadów przemysłowych i medycznych. Dawne przejęcie spółki Elkajo, która specjalizuje się w przetwarzaniu odpadów niebezpiecznych i innych niż niebezpieczne, a także w produkcji innowacyjnych materiałów budowlanych, takich jak kruszywa drogowe, prefabrykaty mające szerokie zastosowanie w budownictwie oraz polskie materiały drogowe, której działalnością spółki jest dystrybucja materiałów budowlanych wyprodukowanych przez spółkę Elkajo. Tu mam pokazane, jak na przykład z firmy chemicznych, budowlanów, odlewni, spalarni odpadów. Dobrze. I tak, jakie widzę pozytywne aspekty spółki na ten rok w sumie i na kolejne lata. Coraz większe wypełnianie mocy spółki Elkajo. Jeszcze w poprzednim kwartale nie doszli do stu procent. Wzrost sprzedaży w przyszłych okresach, na przykład spalanie, spalanie odpadów medycznych i niebezpiecznych. Możliwość kolejnych akwizycji, gdzie jest mówione, że Mobruk rozmawia z ośmioma podmiotami. W poprzednim roku tak było podane, oraz że są możliwe dwie akwizycje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pozytywną rzeczą również jest zwiększone moce produkcyjne spalarni odpadów w Karsach, instalację wytwarzającą elektryczną. No to są między innymi panele fotowoltaiczne zamontowane w tych zakładach, które ma być przeznaczone około pół miliona złotych. Pozytywnym aspektem jest trudne wejście nowych podmiotów w tą branżę. No, ciężko są, ciężko jest zdobyć pozwolenia na spalanie tych odpadów, które ma Mobruk. No i pozytywną jest modernizacja i rozbudowa istniejących zakładów, gdzie łączne możliwości przerobowe grupy w segmencie zwie-, mogą zwiększyć się z obecnych stu siedemdziesięciu ton odpadów do trzystu dziewięćdziesięciu tysięcy ton rocznie, czyli wzrost dwa razy praktycznie. Możliwe kolejne kontrakty na usuwanie bomb ekologicznych i stabilna, pozytywną rzeczą jest stabilna dywidenda około pięćdziesiąt do stu procent zysków, no gdzie w tym roku raczej to będzie pięćdziesiąt procent ze względu na te inwestycje w zakładach. Oraz oczekiwany wzrost popytu na paliwa alternatywę ze strony ciepłownictwa.
Oraz niskie zadłużenie spółki. Negatywne aspekty. Postępowanie egzekucyjne dotyczące opłat. No jest to właśnie postępowanie, że Mobruk składował niebezpieczne odpady zabezpie-, nie, niezabezpieczające, niezabezpieczone one były, zawierające azbest w Wałbrzychu i wojewoda dolnośląski rządzi się, żeby wypłacić za to odszkodowanie w wysokości około czterdziestu milionów złotych. A na razie są to oddalone te zarzuty przez Mobruk. No i może to wpływać jedynie, że na przykład w jakimś roku, jak jeśli dojdzie do skutku i zostanie to zarządzone przez sąd, no to nie będzie wypłacona prawdopodobnie wtedy dywidenda w tym roku. No i negatywnym aspektem jest pogorszenie sytuacji na rynku gospodarki odpadami, no możliwość wzrostu opłat za przetwarzanie odpadów. Też może komuś takie do głowy przyjść coś. No zwiększenie opłat za energię też jest dość znacznym minusem. No i spadek marż na bombach ekologicznych też jest negatywny. I podsumowując, widzę sporo pozytywnych aspektów w tym roku i w przyszłych latach, więc oceniam spółkę bardzo dobrze i możliwy powrót do dalszych wzrostów kursu. No w tym roku myślę, że jeśli wszystko dobrze pójdzie, około dwadzieścia pięć procent, bo również ta spółka może pokazać w tym roku. Kolejną, czwartą już spółką według mnie jest spółka Mirbud. Więc pokazujemy ostatni wykres, okolice ośmiu złotych. I byliśmy już na około piętnastu złotych, no i aktualny kurs wynosi około jedenastu złotych. Kapitalizacja wynosi jeden przecinek dwadzieścia cztery miliarda złotych, wskaźnik cena do zysku siedem i sześć. No i przewidziana dywidenda za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty myślę, że podobna jak za rok ubiegły, czyli okolice dwudziestu sześciu groszy. I przy aktualnym kursie dywidenda może wynosić około dwa i trzy procent. No i czym zajmuje się Mirbud? Mirbud głównie realizuje projekty budowy obiektów mieszkalnych, biurowych, usługowych oraz przemysłowych. Więc również zajmuje się infrastrukturą, gdzie firma angażuje się w budowę dróg, mostów oraz elementy infrastruktury transportowej. Zarządza projektami, oferuje usługi związane z zarządzaniem i nadzorowaniem nad projektami budowlanymi, jak i również wykonuje roboty specjalistyczne, na przykład prace związane z inżynerią lądową, jak na przykład fundamenty czy prace ziemne. No i to jest pokazane, jak się dzieli spółka. Kablarnie, gdzie głównie to są drogi, J H M, czyli mieszkania. No i tu jest wynajem, na przykład hali Marywilska. A to są te dwa podmioty, są praktycznie nieznaczące.
I tak, jakie widzę pozytywne aspekty spółki Mirbud? Napływ pieniędzy z K P O, wiadomo, na infrastrukturę, budowę dróg, kolei i innych rzeczy związanych z tym. No, wysoki portfel zamówień, gdzie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zamknęli w okolicach ośmiu miliardów złotych. No, pozytywnym aspektem jest przejęcie spółki kolejowej P B S Transpol, która specjalizuje się w budowie, remontach i modernizacji stacji szlaków i bocznic kolejowych. I przejęli ich za siedemdziesiąt siedem milionów. Duży udział prezesa w akcjonariacie to jest pozytywną rzeczą, około trzydziestu ośmiu procent. No i fajną rzeczą jest zakupienie przez spółkę Koblarnia za pięćdziesiąt milionów nową wytwórnię mieszkanek mineralno-asfaltowych, wiadomo, do budowy dróg. Fajnie zdywersyfikowany portfel zamówień. No i pozytywną rzeczą jest osiągnięcie celu sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na okolicach pięciuset. No i pozytywną rzeczą jest dynamiczny wzrost przychodów w przyszłych latach. No i negatywne aspekty, jakie ja widzę, przyszłe marże mogą być niższe. No, Mirbud nie ma jakoś najniższe w sobie marż, ale mogą się zmniejszyć ze względu na dość dużą konkurencję na rynku. W przetargach widać, ile firm startuje do tych przetargów. Na przykład konkurencją sporą jest na przykład Budimex. Negatywnym aspektem jest wzrost płacy dla pracowników ze względu na wyższą inflację w ostatnich latach. No i zakłóceniem łańcucha dostaw też może być negatywną rzeczą, czy na przykład wzrost kosztów surowców. No i negatywnym aspektem jest dynamiczny wzrost cen kluczowych nośników energetycznych, ropy naftowej i gazu ziemnego, jak również negatywnym aspektem jest spadek popytu na lokale ze względu na drogi kredyt, gdzie główny, mimo że przychód nie jest jakoś znacząco widoczny w tej spółce, ale zysk netto jest, odpowiada za znaczną część właśnie tego zysku. No, według mnie ten Mirbud ma dość duże szanse. No i myślę, że wzrost kursu może wynieść okolice hmm, szesnastu złotych, siedemnastu może. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kolejną spółką, <laughs> dość w sobie według mnie ryzykowną na pik w tym roku, no ale myślę, że po takim zdołowaniu akcji raczej powinien przynieść dobry zysk w tym roku. I tą spółką jest spółka Asbis. No i tutaj mamy wykres ostatni rok, gdzie spółka spadła w okolicach czterdziestu czterech procent z około trzydziestu, dwudziestu ośmiu złotych na aktualnie osiemnaście trzydzieści cztery. No ze względu na niewypełnianie założeń oraz spadku dynamiki przychodów. No i kapitalizacja wynosi około miliarda złotych, wskaźnik cena do zysk siedem i siedem, no i dywidenda okolice jedenastu procent. Tak, przewidywana dywidenda za rok pół dolara, czyli okolice aktualnie dwa i siedem złotego, czyli w złotówkach około jedenastu procent. I czym zajmuje się Asbis? I Asbis to firma zajmująca się dystrybucją sprzętu komputerowego i I T, oferująca szeroki asortyment, w tym serwery, pamięci masowe, sprzęt sieciowy oraz oprogramowanie. Dystrybuuje produkty znanych marek takich jak Intel, procesory czy Apple, iPhony na przykład. Tak, Asbis, dystrybucja I T, dystrybucja produktów I C T oraz rozwiązań I O T, dystrybucja konsumencka, rozwój marek własnych, rozwiązania robotyczne. No jest to małe, mała część spółki, no ale może się rozwijać. Również C C T V oraz bezpieczeństwo. I sieć skutecznie obsługuje sieć ponad trzydziestu punktów magazynowych, dostarczając produkty do sześćdziesięciu krajów. Jakie widzę pozytywne aspekty w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? No i główną rzeczą jest koniec wsparcia dla Windows dziesięć, konieczność wymiany sprzętu. Znaczy konieczność, no nie, nie jest super konieczne, ale warto mieć to wsparcie jednak. No, potencjalne fuzje, przejęcia, odbicie popytu konsumenckiego poprzez spadek inflacji, na przykład w Polsce czy krajach Unii Europejskiej. Dalsze rozwijanie marek własnych, kolejne współprace ze sklepami. Na przykład ostatnio była to Jabra. No wiadomo, kolejne jakieś elektronikę, którą mogą sprzedawać. Możliwy koniec wojny na Ukrainie. No i to jest pozytywny aspekt według mnie, gdyż Ukraina aktualnie jest uwzględniona jako drugi kraj względem przychodu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc to może znacząco wpłynąć na sprzedaż Asbisu. No i optymalizacja w dziale H R, gdzie są wykluczeni najsłabsi sprzedawcy i zmniejszenie trochę liczby pracowników. Według mnie jest to pozytywne. No i Asbis ma około aktualnie dwa tysiące osiemset pracowników. No, możliwy spadek kosztów operacyjnych. No i plusem jest według mnie dalsza ekspansja w Afryce, no, który nie jest jakoś zbytnio w sumie zaangażowany przez inne firmy. No i wysoka dywidenda jest dość fajnym, przy dość niskim payout ratio na w okolicach pięćdziesięciu procent. Jakie widzę negatywne aspekty? Spadek sprzedaży w Kazachstanie spowodowany nielegalną dystrybucją. No jest to minusem dość sporym. Ostatnie właściwie kwartale.
Kolejny powolny spadek marż też może być negatywnym aspektem, gdyż no, nie mają zbyt wysokiej marży, jeszcze powoli, jeszcze gdy ten marża spada, to niestety no, zysk też spada. No i negatywnym aspektem jest niewypełnienie prognozy za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, gdzie zarząd spodziewał się wyższych widełek przychodowych, a nie zostanie to wypełnione według mnie. Jeszcze nie mamy danych za ostatni kwartał, no a przychodowych mamy, więc nie zostało to wypełnione, co jest według mnie negatywnym aspektem. Kolejnym jest niestabilna sytuacja geopolityczna w Europie i Azji, różne konflikty, no i mogą być wysokie stopy procentowe. Kolejnym aspektem jest duży przy-, wpływ przychodów na smartfonach, gdzie głównym przychodem firmy jest sprzedaż najnowszych iPhone'ów z firmy Apple, więc też to może być negatywnym aspektem, gdyż dużych nowości ostatnio Apple nie wprowadza, więc może być to zmniejszenie przychodów w tym aspekcie. I tak podsumowując, no w przyszłym roku widzę, że może być dobry dla PiSu według mnie, no ale zobaczymy. No i wzrost kursu akcji oceniam na okolice po wypłacie dywidendy piętnaście procent, z dywidendą będzie to około dwadzieścia pięć procent. I tak, stworzyłem specjalnie wirtualny portfel z tych spółek, gdzie w-, teoretycznie wirtualnie wpłaciłem pięćdziesiąt tysięcy, po dziesięć tysięcy na każdą z tych spółek. No i za rok zrobię podsumowanie, jaką stopę wypracowała dana spółka i łącznie cało, całość tych top pięć spółek oraz jakie mniej więcej procent dywidend wypłaciły. No i w opisie filmu będzie link do portfela, że będziecie mogli go sprawdzać, jak wygląda aktualna wycena i stopa zwrotu tego portfela. Jeszcze jakie inne widzę ciekawe spółki na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jak i w sumie późniejsze lata. No i na szóstym miejscu według mnie jest Decora, producent i dystrybutor artykułów wykończenia wnętrz, inaczej paneli podłogowych, gdzie mimo słabej koniunktury w poprzednim roku wypracowała bardzo fajne wyniki. Kolejnym aspektem jest Atrem, gdzie która, firma, która prowadzi działalność z zakresu automatyki przemysłowej, elektroenergetyki, klimatyzacji oraz innych projektów infrastrukturalnych i budowlanych. To jest podobny case troszkę jak Elektrotim, gdzie też ta elektromobilność, znaczy elektroenergetyka może być bardzo zyskowna w kolejnych latach. Ósmą spółką według mnie jest grupa A B, zajmująca się dystrybucją sprzętu I T w Polsce, Czechach i na Słowacji. Wiadomo, no case tej końca wsparcia Windowsa. No i ostatnio też fajne wyniki prezentuje ta firma. Może być bardzo dobrym pikiem na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jak i kolejne lata. Kolejną spółką według, jest, według mnie jest Budimex, która jest spółką budowlaną oferującą usługi infrastrukturalno-usługowe. Wiadomo, największa firma budowlana w Polsce. Więc też widzę potencjał do wzrostu tej spółki w kolejnym roku.
No, na dziesiątym miejscu według mnie jest Cognor, która zajmuje się produkcją wyrobów hutniczych oraz obrotem złomami metali, która niedługo otwiera nową walcownię w Siemianowicach Śląskich w drugim kwartale tego roku prawdopodobnie. Więc też może być spory wzrost kursu według mnie dzięki temu. No i jedenastą spółką według mnie jest firma Digital Network S A, prowadzi działalność na rynku cyfrowej reklamy zewnętrznej. No i widzę duży potencjał w tej firmie i w tej formie reklamy. I to są moje top piki jedenaście. A wy podzielcie się swoimi przemyśleniami i pikami na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji i wpadajcie na kolejne odcinki. Żegnam uprzejmie.